Z uwagi na ogłoszony stan epidemiologiczny Filharmonia Kaszubska w Wejherowie nadal pozostaje zamknięta.
Zwrot biletów za seanse kinowe jest pewny. W kwestii wydarzeń dokładamy wszelkich starań, żeby zaproponować Państwu alternatywne terminy. Jeśli zaproponowany przez nas termin nie będzie Państwu odpowiadał, jak najbardziej będą mogli Państwo wnioskować o zwrot biletów i te środki zostaną Państwu zwrócone. Dziękujemy za wyrozumiałość, prosimy o jeszcze nieco cierpliwości i życzymy dużo zdrowia widzom Filharmonii Kaszubskiej.